Dobrym zdrowiu i tak młodo spotykali. Wszystkiego najlepszego.
Na czym to polegać będziemy?
Łapcie.
Każdy weźmie swoje i zje, tak?
Yy, tak, proszę panów,
Zależy od pani za to.
jajka, jajka są odżałowane, ale musi starczyć.
A od pani?
Nie no, słuchaj, no.
Po nowej to są nowe.
Z każdej strony jest wyjście, tylko trzeba chcieć grać.
Musi starczyć.
No, dziękuję bardzo. O, tu, o, tutaj też. Ja mam tutaj jajeczko. O. Mhm.
Wszystkiego najlepszego.
No, proszę.
Majcie przekaz również.
Tutaj, proszę panów.
Panie profesorze, czy ja mogę? Mogę, bo to, prawda, jest najważniejsze. Dziękuję za to, co mnie pan nauczył. To przede wszystkim. O. O. Panie profesorze, wszystkiego dobrego. Dziękuję za to, co mnie pan nauczył. Już ci tam strzela, to, to jest. O, tak. Tak jest, jedna klasa. Jedna klasa. Jedna klasa. Panie profesorze, panie kapitanie, dziękuję za to, co mnie pan nauczył. Dziękuję.
Cieszę się, że mam takich następców.
No. Ja się cieszę, że takich nauczycieli mieliśmy. Wspaniałych.
My jesteśmy szczęśliwi.
Tak.
Tu Lechu, Lechu też.
Leo. O, tu. Zdrówka. Zdrówka.
Ale kurwa przeżyje.
Andrzejku, wszystkiego najlepszego. Co to tam pijesz znowu? Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Ale to, to nie znaczy, że my musimy wychodzić.
No. O. O. Wszystkiego dobrego.
Nikt nie wyjdzie z domu jeszcze do
Nie.
Wiktor, wszystkiego dobrego.
nie będzie zjedzone.
Najlepszego. I tak trzymać. <laughs> Nagrywam także, uwaga, bo... O. O. Tu jesteśmy. Lesiu, trzymaj to.
Tak.
Trzymaj to, trzymaj.
Jak mam? Dawaj, dawaj. Tak?
Trzymaj, tylko nic nie rób, tylko trzymaj. O. O. Teraz trzymaj tamtą ręką.
Dobra, widzę. Idź gdzieś tam.
Trzymaj tamtą ręką.
No idź tu do końca, to będę, o, ze Stefanem weź trochę.
Zdrowia, szczęścia.
Kurde.
Dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności.
Tak.
My się ciągle spotykamy albo na orłów, te, tam szarych szeregów i tak dalej.
Dobra. Tak, tak, tak.
Szarych szeregów.
Cały czas jedzie?
Już wszystkim się.
Cały czas jedzie, tak?
Franiu, abyś latał wysoko. Abyś latał wysoko. Do lądu. Do pięknie, tak jest.
Dobrego.
Mi się nie udało.
No.
To weź tym, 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 z tym wioślarzem.
Wszystkiego dobrego. Tak.
Skąd na przykład ja?
Udanych świąt, zdrowia, bo najważniejsze zdrowie.
Tak.
Byłem taki zapalny miasteczku,
Uwaga, bo nagrywasz, nagrywasz cały czas.
No nagrywam, nagrywam.
nie, na Mazurach. Ale był jeden człowiek, taki powiedzmy, zamiłowany żeglarz. On wśród nas rozpalał tę miłość do jachtu.
A, tak.
Znaleźliśmy taki stary jacht.
I, dla, i dlatego my, my powinniśmy to ruszać.
I potem młody żeglarz wieczorem, on mi otworzył oczy na świat.
My, my. Uważaj, jak nagrywasz, kolego.
Idź, idź jeszcze tu z, z tym, tym wioślarzem.
Tu ładnie nagrywaj mnie. To, o, tym, ale ty nie płotu nie nagrywaj, tylko...
A ja nie, ja nie tak. Ja,
Gratulacje moje, tu. O, to jest to, co, to jest to, co powinno być w narodzie.
tu jest siła, ale tu jest, to jest mój serdeczny przyjaciel, guru, nie, no guru, może nie guru, ale, ale to,
Siła, siła w narodzie, siła w narodzie. No. To oddaj, bo ty już tego, chyba biłeś.
Ale, ale słusznie mówił, że faktycznie duchy w narodzie to siada.
nie, ale on tak, ale on jest jeszcze, jaki gawędziarz dobry.
Teraz was mam, teraz was mam. Teraz was mam, tak, dobrze.
Oho.
No, to jest ten człowiek, który... Ostatnio widziałem, że pan planuje następną podróż, tak?
Tak, tak.
I to
Teraz mam zamiar przepłynąć przez yy, Pacyfik.
Jakiś refren może
przez Pacyfik.
Tak.
No to
W dwóch sezonach, bo to jednak duży ocean.
życzymy pomyślnych wiatrów, jak mają.
Dziękuję bardzo.
No.
To wiatru nie, bez wiatru, bo pomyślij tak.
To jest, to jest, to jest człowiek, nie? Widzisz? Siła w narodzie, brawo. Brawo, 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 brawo. No, także proszę pana, dobrze mówiłem i dobrze mówi pan, nie? Żebyśmy tak, żebyśmy tak trzymali, nie? O.
Tak?
Tak jest. Tak jest.
O, o, no, no.
No co to mi robi? Co mi robi? To cały czas się nagrywa, ty tu. O, a pan profesor już ucieka nam. Hmm. Czekaj, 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 czekaj. Panie profesorze, zdrówka, panie mój profesorze, mój kochany guru, zdrówka, dużo zdrówka. O, tu, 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 tu trzeba pokazać moją książkę, najnowszą moją książkę. Moja liga, moja Odra, moje morze. O, takie trzeba.
Ile kosztuje ta książka?
Eee.